Witajcie, moi drodzy, jako że moje filmy wychodzą jakoś w przedziale co kilka tygodni, co kilka miesięcy, przybywam do was z nowym materiałem, więc zapraszam was do oglądania. Tak więc po przemierzeniu galaktyki wzdłuż i wszerz, po rozmowie z niejakim George'em Lucasem, tak więc po prostu pewnego dnia zajrzałem na YouTube'a i znalazłem ciekawy zwiastun Star Wars The Rise of the Skywalker z Disney Expo. Dlatego z chęcią zobaczyłem ten materiał i dzisiaj zrelacjonuję go wam po swoich doznaniach. Więc rozpoczyna ją krótka zbitka scenek z epizodów, które wydarzyły się przed epizodem 9. Od New Hope aż do The Last Jedi. I w trakcie tej zbitki słyszymy głos w pewnym momencie Luke'a Skywalkera, który mówi: to jest twoja walka. W końcu po tych scenkach widzimy Rey, która prawdopodobnie walczy z Kylo Renem na miecze świetlne. Potem widzimy całą naszą ekipę, czyli Poe'a, Finna, Rey i Chewbaccę, którzy spoglądają na jakąś dziwną, jak się później okazuje, wielką gromadę. A raczej nie gromadę, tylko armię. Chociaż nie wiem, jakiej jest rasy. Wiemy na pewno, że jest to jakaś pustynna planeta. Być może Tatooine, Jakku, albo jakaś, o której nie wiemy. Która może jest to samą planetą, na której działa się początek epizodu, a raczej zwiastunu epizodu 9 pierwszego. Wtedy, kiedy Rey skakała przez TIE Fightery. Rey skakała przez TIE Fightery. Prawdopodobnie ta sama co w pierwszym trailerze, tak jak mówię. Dlatego najdziwniejsze jest tam to, że nie ma z nimi R2-D2. Dziwne, bo R2-D2 to legenda Gwiezdnych Wojen. No kurde, jeden z najsłynniejszych droidów, oprócz C-3PO, B1, B2, droidek. Tak. No i oczywiście Jedi, bo bez Jedi nie byłoby tej całych Gwiezdnych Wojen. W dalszym ujęciu widzimy Leję, która najprawdopodobniej patrzy w stronę Rey lub swojego syna Bena Solo, czyli Kylo Rena. Oczywiście jest to niewykorzystana scena z epizodu 7 i 8, no bo jak wiecie, Carrie Fisher nie żyje, a pokój jej duszy czy coś. Ale zostały nagrane z nią sceny, które nie zostały wykorzystane, dlatego są użyte, jak widać, w epizodzie 9 i być może w tym epizodzie postać Lei Organy już zginie, no bo nie ma aktorki, nie będzie już, nie będą jakieś, nie wiem, robić specjalnych ujęć, dlatego. Tak więc mam szkoda, że to koniec dla postaci, no bo nie ma już, znaczy Luke pewnie pojawi się w postaci Ducha Mocy, ale nie ma już Hana, Lei praktycznie. Luke'a też już nie ma, tylko no będzie Duchem Mocy, ale to się zalicza, jakby go nie było, więc mamy również ujęcie z Kylo, który jest na jakiejś śnieżnej lub piaskowej planecie, czy jakiejś burzy śnieżnej, czy burzy piaskowej. Idzie przez właśnie jakieś... przez grunt po prostu, odpala swój miecz. Tam z tyłu widać jego TIE Fightera. No i oczywiście trzy scenki najlepsze na koniec. Pierwsza to jest pokazana walka Kylo i Rey na szczątkach pierwszej albo drugiej Gwiazdy Śmierci. Obstawiam, że to jest druga Gwiazda Śmierci, ale może też być pierwsza. Dlatego też ta scena jest też ujęta na plakacie, który ma promować tenże oto film. Plakat wyciekł kilka dni, albo na 2-3 dni chyba, przed faktycznym tym trailerem. Dlatego też, no, mamy tą scenę, tylko że realnie nie na plakacie. Dalej mamy ultra super scenę. Po tej scenie walki jest głos Imperatora, który coś tam mówi, ale teraz wam tego nie rozszyfruję. I dalej słyszymy oddech Dartha Vadera. Czy to oznacza, że ulubieniec naszego Kylo wróci? Czy być może miał jakiegoś klona Vadera w zanadrzu? Tego nie wiemy, ale może się dowiemy. Dalej mamy najbardziej kapitalną scenę w całym tym epickim zwiastunie, który sam z siebie jest legendą. Czyli Rey, która jest ubrana, jakby była po ciemnej stronie mocy, ale ma też taki miecz, który wygląda jak po prostu dwa ostrza przy jednym, no, w jednej rękojeści, tak coś. Ale jeszcze jest dobre, że ten miecz się tak dzieli, że powstaje coś na bazie miecza Dartha Maula. Więc to wygląda strasznie epicko. Jeszcze taka twarz, która wygląda jak z plastiku, tak szczerze, ale wygląda to epicko i są teorie, że może jednak przejdzie na ciemną stronę, a Kylo będzie dobry, albo jest teoria, że Rey się nawróci być może, albo że to jest klon Rey.
Albo że Rey jest po prostu klonem. Różne są teorie, ale jak wiemy, zwiastun zostawił więcej pytań niż odpowiedzi. Dlatego radzę wam go szybko obejrzeć i napisać. Napiszcie, jeśli oglądaliście już ten zwiastun, napiszcie hashtag The Rise of Skywalker, a ja przypnę wam serduszko. Oczywiście chcę wam przypomnieć, że jak wyjdzie film, ja do niego pójdę, zobaczę, o co chodzi. To nagram dla was recenzję. Mieli co oglądać. No, dziękuję za uwagę. No. Chcę was również szybko poinformować, <clears throat> że jeśli dobijemy 50 subskrypcji, zamierzam zrobić wam Q&A, więc pod tym odcinkiem już możecie zadawać pytania, a jak wbijemy 50 subów, wtedy ja wam na to je odpowiem. Co wy na to? Dobry deal, prawda? Nie zapomnijcie też zostawić kciuka w górę, chyba że wam się nie podoba, to wtedy nie stawiacie kciuka, tylko pierniczacie z tego filmu. Oraz dziękuję wam za to, że jednak jesteście aktywni, bo wasze łapki w górę, komentarze, wszystko to motywuje mnie, żeby tworzyć dla was kolejne materiały. Dziękuję serdecznie za obejrzenie, no i cześć!